Cześć, jeżeli zastanawiasz się, czy w pudełku od Samsunga Galaxy Tab S10 Plus lub S10 Ultra znajdziemy ładowarkę, to odpowiedź brzmi nie. I możemy to chociażby znaleźć na samym pudełku od tabletu. Mamy tutaj taką ikonkę z przekreśloną kostką do ładowania, co oczywiście oznacza, że w środku nie znajdziemy ładowarki. I teraz można się zastanawiać w takim razie, jakiej ładowarki możemy użyć. I odpowiedź brzmi w zasadzie każdej, która oczywiście będzie kompatybilna z kablem USB, który jest dołączany do pudełka, do tabletu. Ten kabel to oczywiście kabel USB-C, czyli praktycznie taki sam, jaki mamy w telefonach Samsunga Galaxy. Natomiast jeżeli chodzi o wybór na przykład mocy ładowarki, to tutaj również tak naprawdę każda się sprawdzi. Najlepiej oczywiście skorzystać z ładowarki oryginalnej od Samsunga, gdyż są one oczywiście najbardziej zoptymalizowane pod urządzenia Samsunga Galaxy. W tym oczywiście także chodzi o tablety. Natomiast jeżeli nie chcemy specjalnie kupować oryginalnej ładowarki, możemy skorzystać na przykład z ładowarki, którą mamy do naszego telefonu. Ona również się sprawdzi, jeżeli ma oczywiście to same wejście. I w zasadzie to tyle. Także odpowiedź brzmi, możemy skorzystać praktycznie z każdej ładowarki, o ile wejście na kable się zgadza. Także jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.